Widzisz, przygotowany jestem. Bierze i zacinam. No klasa. Zostaw, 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 zostaw tam. Tylko teraz tak. To co cię uczyłem, zobacz, bo masz tak wędkę podniesioną. Cała ta długość żyłki, którą tu masz, nie? Ona jest ci niepotrzebna do niczego. To co zrobić? W dół szczytówka. Ściągasz sobie ten nadmiar tej żyłki, zobacz. Ściągasz sobie i teraz masz przygotowaną
Niektórzy myślą, ale tam dziewczyny nie mogą łowić. To nie dla dziewczyn.
jak najbardziej.
A ja myślę, każdy może łowić.
Ewidentnie przekazuję ci swój kanał wędkarski.
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Oj, ciężko jest.
Już większa, nie? Kolejna fota?
I kolejna rybka.
Siedzi. Piękna. Siedzi. Piękny boss. Tu będzie ładnie. Very good. Very good. Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie, w nowej serii. Dzisiaj jestem z córką.
Hej.
Co masz za wędkę? To jest wędka spławikowa? Czy spinningowa?
Spinningowa.
Wędka spinningowa Shimano Katana dwa siedemdziesiąt. Ale masz tam spławik przy niej.
No bo tata mi zamontował.
Dobra, będziemy, czyli będziemy łowić na spławik.
<laughs>
Tak. Dzisiaj łowimy na spławik, a to jest druga wędka spinningowa. To jest S G dwa, jakże inaczej, ze spławikiem. Zapraszam Was na nową serię Spinning na spławik, w której będę chciał chodzić tak jak ze spinningiem. Chodzimy, szukamy ryb i tak dalej, po prostu taki aktywny sposób, ale wydaje mi się, że na spławik powinno być troszeczkę więcej zabawy niż ze spinningiem. Bardzo często jednak jest tak, że na ten spinning przy pojedynczym wyjściu, jak się uda złowić dwa okonie, ale fajnie, bo coś tam wzięło. Jednego okonia, no coś tam się działo. Czasami nic, a przy spławiku, no właśnie, po to jest ta seria, żeby zobaczyć, jak to będzie funkcjonowało. Dosłownie jeden plecak, wszystkie potrzebne rzeczy, tu nawet mam zestawy gruntowe, gdyby miały się przydać. Czyli może być też spinning na grunt, nie tylko na spławik. Zanęta, kukurydza, dodałem troszeczkę takiego aromatu do ciast waniliowego, zobaczymy jak to zadziała. No i co tam jeszcze? <laughs> Czekoladki, tak?
Czekoladki.
Czekoladki i czekoladki. Wszystko w jednym plecaku. Dosłownie jak przy spinningu, nie wzięliśmy tylko podbieraka. Mam nadzieję, że nie będzie potrzebny albo że nie będziemy żałowali, że go nie wzięliśmy. Zapraszamy na film.
Hmm.
Zapraszamy na film.
Tak.
A coś tam mogą zostawić jeszcze łapeczki do góry, nie? Powiesz? Zostawcie łapeczki do góry.
I subskrypcje.
Powiedzcie, zobacz, zostawcie łapeczki do góry, subskrypcję. <laughs> Nie zostawiajcie łapeczek do góry. A, a w dół?
Zostawiajcie. Nie.
<laughs> W dół nie, to nie zostawiajcie w ogóle. Zaczynamy ten film, zobaczymy jak uda się tutaj ten pierwszy historyczny odcinek, jeżeli chodzi o spinning na spławik. Złowisz jakąś rybę?
Nie wiem.
Zaczynamy. Słuchajcie, zacznijmy sobie od przygotowania tego, co będzie nam potrzebne. Na początek tyle. Akurat się rozpadało. Ale to co? Stoimy gdzieś tam pod drzewkami, o ile nie będzie jakiejś mocnej burzy, to możemy sobie tutaj posiedzieć. O, fajna już się robi taka nawilżona ta zanęta, ale nie przemoczona. Lepiej jest dodać kilka razy tej wody, niż miałoby się ją przemoczyć. Zanęta powinna być fajna, taka pulchna, nawilżona, kleić się, ale nie robić grud. Też zależy, jaki efekt chce się osiągnąć, ale myślę, że taką zanętę ona powinna wpaść, od razu zacząć pracować pod wodą. Damy tutaj e, kilka ziarenek kukurydzy, jakbyś mógł. A ty już wcinasz czekoladę? No dobrze. Damy do niej kilka dosłownie ziaren kukurydzy. Odkręcisz? Poradzisz sobie z tym słoikiem? No dosyć mocno zakręciłem. Elegancko. I kilka tych ziarenek wsyp tu.
Tak?
No.
To ty?
Jeszcze, jeszcze. Dobra. A resztę będziemy używali na haczyk. Zaraz zobaczymy, czy ten spławik jest dobrze wyważony. Najwyżej jeszcze śrucinkę trzeba będzie dołożyć. No dobrze. Teraz zobaczmy, jaki tam grunt jest. Podniesiesz troszeczkę, żeby zwiększyć? O, jeszcze kawałek. Dobra. Myślę, że będzie ok. Dobra, zobaczmy też, czy podpórka będzie ok. Wzięliśmy swoje, ale może się uda wykorzystać te. No elegancko. Bierz ziarenko kukurydzy, zakładaj i już możesz zarzucać.
A ja najpierw czekoladę.
To zjedz sobie najpierw czekoladę, a ja drugą wędkę rozłożę. I też cię poproszę, żebyś mi zwiększyła grunt trochę. Jeszcze, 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 jeszcze. Ta będzie troszeczkę dalej. Dobra. Tylko muszę zobaczyć, czy taki grunt tam będzie ok.
To jest metro.
No to już jest koło metra, tak. Czy on się nie zatopi przypadkiem? Nie, dosłownie czubeczek wystaje. No to teraz potrzebujemy ziarenka kukurydzy i zobaczymy, czy taka wersja spinningu spławikowego da więcej emocji niż samego spinningu. Może być, pewnie. Idealna miejscowa. Klasa. Nie, no spoko, jedno koło drugiego. Elegancko, mega pomyślałaś. Mamy miejscóweczkę w takim razie. Ty sobie sama założysz, ściągnij sobie zestaw i załóż sobie kukurydzę. Każdy sobie zakłada przynęty sam. Każdy sobie radzi sam, chyba że będę miał ci pomóc, to wtedy mów.
To nie pachnie.
No jest dodatkowo aromat waniliowy jeszcze.
To można to jeść?
No, zakładaj sobie. Trzymaj. Zakładaj. Można, nic by się nie stało. To jest aromat do ciasta. Już ci pomagam, kochanie. No tro, trochę, ale tak jak ten. Tak jak, na, tak jak dosłownie jakbyś rzucała na spinning, pamiętasz?
Teraz.
Nie, najpierw przytrzymaj sobie żyłkę, no co ty. Tak, otwierasz kabłąk. Stań sobie tam, żeby mieć miejsce za sobą, żeby zarzucić. Żeby ci się za krzaki nie zarzuciło. Dobrze. I przed siebie. Fua, dziewczyno, klasa. Zamykasz kabłąk, odkładasz na podpórkę. Wracaj tu pod drzewo, bo trochę pada. No, zaraz jeszcze zanęcimy troszkę. Ja musiałem troszeczkę zmienić, bo dałem za duży ołów. Owszem, on wystawał, ale na płaskiej wodzie, na płaskiej powierzchni to by było spoko, ale jak jest falka, to lepiej jakby jednak troszeczkę bardziej wystawał. Trafiłem w spławik praktycznie. O, i się zanurzył. To było, to było branie. Jak u ciebie się nic nie będzie działo przez chwilę, to ściągnij, przerzuć, przerzuć kawałek dalej. I rzucaj przed siebie. Nabierz, weź sobie miejsce, w które tak jak cię uczyłem. Chcesz tak jakby trafić szczytówką.
Płotek. Chcę płotkę.
Płotek?
Płotek. Ja chcę płotek złowić. <laughs>
Płotek to przy ogrodzeniu gdzieś tam może być.
Laskotek na płotek.
<laughs> Wlazły kotki na płotki.
<laughs> Te małe psotki.
To ty cierpliwa jesteś, co?
Nie, wcale, że nie.
Wiesz, że wędkarz musi być cierpliwy? No, jeszcze chwilę. Naciągnij sobie żyłkę trochę. Ale zaczekaj, zaczekaj. Nie możesz ruszać spławikiem, tylko patrz, żeby naciągnąć żyłkę, to wędka w dół i zobacz, nie rusza się spławik, a ty sobie naciągasz żyłkę i masz przygotowaną. I teraz jak będzie, jak, i teraz jak będzie, zaczekaj, zaczekaj, jak będzie branie, wciągnie pod wodę, to teraz wędkę do góry dasz, do góry.
O, rybka.
Brawo, Gabino, i kołowrotek. Nie musisz tak mocno trzymać. Klasa.
Co to?
Ja ci oddam kanał, nie dość, że robisz lepsze wywiady na Rybomanii ode mnie.
Mam rybkę!
Cześć, wyślemy mamie. Dobra.
Widzicie, mam rybkę. Taką malutką, ale ważne, że jest.
Tak jest. Wypuścisz ją?
Tak, ale muszę, musisz te...
Dobra, ja ci przytrzymam wędkę. Trzymaj.
A!
Ale nie na ziemię, tylko do wody.
No dobra. U- uznajemy. Gratulacje.
Rybka.
Ach, tylko nie hałasujmy za bardzo.
To jeszcze raz, jeszcze raz. Tak.
No, było kolejne branie u ciebie.
Nie gadaj.
No nie gadam. A na spokojnie jeszcze. Chociaż no jak chcesz, to trzymaj sobie wędkę, od tego ona jest.
Trochę wciągnąć?
Ale jak ściągasz, to wędka w dół. Po to, żeby później można było zaciąć. Przed siebie. No i teraz, i teraz stój. Stój. Masz już naprężoną, naprężoną żyłkę, przygotowaną do tego, że jak będzie ryba brała, to przy zacięciu do góry będziesz miała dobrze naprężoną żyłkę. Mój spławik nie żyje. Ale, mo ale może ożyje.
Musisz sobie gdzie indziej. Ty tam masz kukurydzę w ogóle?
Nie wiem.
No to sprawdź.
Chyba tak.
Było!
No, po to jest czapka z daszkiem właśnie.
Mhm.
<laughs> Dobra, zdejmij to z tych krzaków. Ja muszę sobie zawiązać nowy haczyk. Cały sprzęt w jednym miejscu. Dosłownie wystarczy tego typu motyw. I teraz tak. Dziesiątka, dziesiątka, dwunastka, ósemka. Robię w ogóle kute haczyki. Nie bądź na mnie zła, jeżeli zło, złowię większe i więcej od ciebie. Ale raczej nie.
A i tak to nie jest rywalizacja.
To nie jest rywalizacja, to prawda.
Tylko dobra zabawa.
Druga. Ja nie, ja nie zaciąłem tej swojej, a ty swoją masz. Ewidentnie przekazuję ci swój kanał wędkarski.
Nie jest to nie.
Jeszcze nie?
Oj, ciężko jest.
Już większa, nie?
No.
Kolejna fota?
I kolejna rybka.
Ekstra.
Tata, wy, wyjmiesz, bo chcę wypuścić ją. Tym razem nie.
No.
Weźmiesz mi, proszę? Tylko jak ją wziąć w rękę, żeby nie ten...
Normalnie, cyk i wyrzuć ją do wody.
<laughs> Działa.
No tak, następnym razem tak bardziej, wiesz. No, z większą gracją.
Tak.
Delikatnie.
Dwa zero!
Idę do domu.
Nie.
<laughs>
A ja wtedy idę z tobą.
No wiem, ale na razie nie.
Dwa zero.
Ale ja ci powiedziałem, gdzie zostawić wędkę, jak zarzuciłaś. To wszystko dzięki mnie.
Nie.
<laughs> Wiem.
Bo ja tam zarzuciłam, nie ty.
Trzymaj. Bardzo słuszny argument. Jestem z ciebie mega dumny i gratuluję. Tylko tu musisz mocno, za, musisz mocno zarzucić jednak, wiesz? Zarzut musi być taki konkretny. Jak chcesz, to ci zarzucę.
Nie, ja sam.
No to więcej siły w to włóż, bo ta żyłka się tutaj... Jest końcówka żyłki i ona się zacina. Dlatego warto byłoby mieć więcej żyłki. No ale... Taki kołowrotek mamy. No klasa. Zostaw, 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 zostaw tam. Tylko teraz tak. To co cię uczyłem. Zobacz, bo masz tak wędkę podniesioną. Cała ta długość żyłki, którą tu masz, nie? Ona jest ci niepotrzebna do niczego. To co zrobić? W dół szczytówka. Ściągasz sobie ten nadmiar tej żyłki, zobacz. Ściągasz sobie i teraz masz przygotowaną dopiero, a nie tak jak najpierw dałaś do góry wędkę, nie? Zobacz. Posłuchaj mnie teraz. Posłuchaj mnie, bo nie będę drugi raz powtarzał. Posłuchaj. Jak dasz wędkę do góry, tak? To całą tą żyłkę naprężasz, a później dajesz ją na dół.
Mm.
To tak jakby się robiła luźna, nie? Więc jak dajesz wędkę, zaczynasz ją dawać na dół, to jednocześnie kręcisz sobie kołowrotkiem i ściągasz ten nadmiar żyłki i jak ją odłożysz, to masz napiętą. Rozumiesz?
Mm, teraz wiem.
I wtedy łowisz więcej ryb. Chociaż ja ci tego nie powinienem mówić, bo to ty mogłabyś mnie uczyć wędkarstwa. Jadłem dwie i to mi wystarczy na cały dzisiejszy dzień.
Na pewno.
No nie mogę żreć słodkiego. Nie, nie mogę żreć słodkiego, dziewczyno.
No weź ostatnią sobie.
Nie. No nie przekonasz mnie. Dobra, dawaj.
<laughs>
<laughs> Dziękuję.
Widzicie?
Sztuka perswazji, co?
Mm.
Czyli przekonywania.
Aha. Ja nawet nie wiem, co to perswazja coś tam.
Branie masz, branie masz. No. Jak będzie trzy zero, będzie trzy zero, to idę do domu.
Ej.
Nie zrobisz mi tego. Mm, kochana córeczka.
Kwestia ryb.
Kwestia ryb. No dobrze.
Ryby tym rządzą, nie ja.
Okej. No ale wiesz, że wędkarz może też trochę porządzić z rybami, ale prawda jest taka, że to no to bardzo często dużo zależy od szczęścia i tego, gdzie te ryby przypłyną, gdzie będą. To prawda. Dlatego ja muszę przerzucić swój zestaw i złowić rybę. A najlepiej jak zrobię to teraz.
Bierze!
dwa jeden.
No. Jak łowię, to już łowię.
I to większą ode mnie.
Nie no, ty jesteś większa niż ta ryba. Jak większą od ciebie? Zobacz, jak gada do ciebie. Posłuchaj.
Krewka mu się.
Ale posłuchaj. Co ci powiedział?
Krewka mu się leje.
Wypuszczamy Rybsona. A tak naprawdę to nie jestem pewien, czy to nie był rozpiór.
Jest takie coś?
Jest takie coś. Ni to leszcz, ni to krąp.
O!
No, branko. Jeszcze chwila. Wyluzuj, poczekaj. Nie denerwuj się. A ja w tym czasie coś złowię.
Tak. Ty.
No ja. No wiem, że to brzmi dziwnie, ale tak, złowię coś. Coś tam się zainteresowało.
Trochę ściągnąć.
Możesz troszeczkę ściągnąć żyłki, no. Tego nadmiaru. O, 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 o. Elegancko.
O, widzisz?
Mhm.
O, taka rybka.
I ty też miałaś branie.
Kiedy?
No, przed chwilą puknęło w spławik. No, coś tam się dzieje u ciebie.
U mnie.
O, o, o. Daj chwilkę, jak wciągnie pod wodę, to atakuj. No i u mnie też. Ale bym się wywalił. Siedzi. Ale malutka. Teraz twoja kolej.
O, super. Już dwa, dwa. Szkoda, że nie nagrywasz.
Nagrywam.
Tak?
No.
Nie gadaj.
Nie gadam. Zaczekaj. Nie ciągnij tak mocno tym kołowrotkiem, bo... Poczekaj. Poczekaj, niech się zacznie, niech pójdzie pod wodę. Słuchaj, masz dwie ryby na koncie, samodzielnie. Samodzielnie zacięte, wyjęte. To jest...
Miałam dwie.
To jest całkiem nieźle, jak po takiej...
A tamta była duża, co ją tu zacięłam.
No i przed chwilą to, co zacięłaś, na pewno była ładniejsza jeszcze. Mogło być coś konkretnego.
Szczupak.
Nie wiem. Chociaż czasami szczupak na kukurydzę też się skusi. Coś tam delikatnie skubie, skubie, ale nie ma siły.
Nie, tam coś pływa.
Tam dalej też. Skacze po... O, Gabi? Gabi? No, tnij. No, kręć, kręć. No i miałaś rybę znowu. Ale chyba jakieś ładniejsze rybki też podpłynęły, bo bąbel... bąble idą. Bąble idą pod wodą. O. O.
Lipa, piękna lipa.
No to serce nawet nie, nie pamiętałam, że go mam. Jak ten tatuaż.
Co ty robisz z tą wędką? I zwinij trochę żyłki. Wędka w dół, zwijasz żyłkę. No zaczekaj, nie kręć chwilę, zobacz jak ta żyłka się układa. Możesz sobie podnieść kawałek, dobra. Hmm.
Kład.
To musi być wszystko przygotowane
Hmm.
do łowienia, do zacięcia.
Tobie też zawsze sobie przygotowuję.
Ja jestem zawsze przygotowany, nawet jak śpię.
Na pewno. Będzie was zagibał.
O, widzisz?
Mi? Czy tobie?
Chyba mi.
O! O!
Widzisz? Przygotowany jestem. Bierze i zacinam.
Masz.
No bo byłem przygotowany. A tak naprawdę to bardzo ładnie.
Piękna. Co to? Płotek?
Płoteczek. Płoteczka.
Płoteczka złowił tateczka.
Chyba że to on, to wtedy jest płotek. Jak ona, to płotka. Jeszcze jedna rzecz. Jak zatniesz, to wędka ma zostać w górze.
No.
Bo ty robisz tak.
Tak? Nie można, tak?
No nie, nie tak, że do góry i w dół, tylko zacinasz.
Do góry.
No po prostu zacinasz. Zostawiasz wędkę na górze. Tak. Zacinasz i zostawiasz wędkę na górze. Czekaj jeszcze. No. Znowu został, został ci luz na żyłce. Nie wiem, jak ci z tym pomóc, nie? Bo ty zacinasz i, i masz bardzo dużo tego luzu jeszcze na żyłce, Gabi. No, poradzisz sobie ze wszystkim tu. Mocno po prostu, mocno strzel. No klasa, dziewczyno. I zostaw tam. Tylko w dół, szczytówka w dół, w dół, w dół i teraz zwiń nadmiar żyłki. Za delikatnie zacięłaś, czy co? No to troszeczkę więcej siły musisz włożyć. To musisz... Gabi, dzisiaj my tu jesteśmy testowo, wiesz? Słucham?
Tak robisz?
Nie robię ci testu, tylko testowo, to znaczy uczymy się, działamy sobie spokojnie, pójdziemy drugi raz, już będziesz wiedziała dużo więcej, pójdziemy trzeci raz.
Złowiłam rybę. Tylko trochę inaczej.
Daj, chyba jakiegoś węgorza. Łe, w pół do trzeciej się zrobiło, dziewczyno, musimy się, że tak powiem, złowić po ostatniej rybie i zbierać. Ty pierwsza zarzucasz, mocno. No, powiem ci, że nawet zostaw, zostaw. Może akurat tam, tam się coś zainteresuje.
Tata, proszę się.
No kochanie, to zajmij się swoją wędką. Albo przytnij moją. Dobrze było. Tylko za późno, już zdążyła puścić. No.
Ciężko.
Ciężkie to jest moje życie. No weź, czemu tak wysoko ją podnosisz? No teraz podnieś wędkę bez skręcania. Widzisz, wtedy będziesz miała do ręki. To się tylko wydaje, że jest tak daleko. No ale to tutaj jakbyśmy tak, jakbyśmy tak posiedzieli, to ryba za rybą.
No, kolejną. Mam kolejną rybę. Ej, ja chciałem.
Założyć ci kukurydzę od razu, czy nie?
Nie, już nie.
Koniec łowienia?
Na razie dla mnie tak.
Dobra. Ja mam kolejną i kończymy. Zaczyna padać, będziemy spadać. Ale mam też branie. Spróbuję zaciąć tą jedną rybę na koniec i, i kończymy.
Niektórzy myślą, ale tam dziewczyny nie mogą łowić. To nie dla dziewczyn.
Jak najbardziej.
A ja myślę, każdy może łowić.
Pewnie, że tak. A wiesz, ile jest, jest wiele dobrych wędkarek, lepszych. Lepsze są dziewczyny i kobiety czasami niż faceci.
Już sobie to trochę napnij.
Naprawdę mają duże umiejętności wędkarskie, wiesz?
Tak?
No, jest nawet kilka kobiet, co prowadzą swoje kanały wędkarskie. Biorą udział w zawodach.
Na przykład ja.
Na przykład ty. <laughs> Na pół, no, my, my dzielimy mój kanał między siebie w takim razie.
Na pół.
Ale jeszcze trochę, jeszcze trochę będziesz potrzebowała, e, żeby prowadzić go samodzielnie. No, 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 no. I, i, no, i, no, i. No i nic.
Fajnie jakbyśmy złowili makrele.
No to nie tu. To w, Bied- w Biedronce. Kończymy już. Idziemy sobie tutaj pod górkę. Cieplej będzie. Gabi ma plecak, a to dlatego no chłodno jej troszeczkę się zrobiło.
I zimno mi bardzo.
Plecak jest po to, żeby jej się zrobiło szybko.
Ja chcę miętę.
Szybciej ciepło. Dostaniesz miętę w domu zaraz. Tu możemy iść przed siebie jak chcesz. No możemy. Ale fajnie było? Ogólnie ci się podobało? Ile ryb złowiłaś?
Trzy albo cztery.
Trzy albo cztery.
Miałabym sześć. Albo, albo dziesięć. Ale jedną miałam prawie taką, bym miała chyba taką dużą.
Uważaj pod nogi. Dzięki wielkie za towarzyszenie. Tak jak mówiłem, taki delikatny wstęp do nowej serii, czyli spławik na spinning, spinning na spławik. E, dajcie znać, która nazwa będzie lepiej pasowała, ale wiadomo, o co chodzi. Możemy tędy, spoko.
Widzę, że jest stromo, ale blisko.
Dobrze, proszę, prowadź. Jak będzie ci ciężko z plecakiem, to mów, to wezmę.
Dodatkowe,
Ja już tak zupełnie na samo zakończenie. Plan jest tego typu, żeby chodzić ze spinningiem, ale ze spławikiem i bardziej aktywnie po prostu chodzić, rzucać, chodzić, rzucać, zobaczyć, czy tak jak przy spinningu właśnie, jak się coś dzieje, no to napawa optymizmem i daje satysfakcję.
mam dodatkowe obciążenie.
To tak samo zobaczyć, chodząc właśnie z tym spławiczkiem, ale zmieniać miejscówki i tak dalej, więc to zobaczycie na kolejnych filmach. Jeżeli ten wam się podobał, zostawcie łapeczkę do góry, jeżeli ktoś jest nowy. Na dole subskrybuj i obok dzwoneczek, zaznaczenie wszystko, dostaniesz powiadomienia o kolejnych filmach. Ja już się żegnam. Jeżeli również wybieracie się na ryby, czy na spinning, czy na spławik, czy na grunt, to oczywiście połamania nad wodą. Pożegnasz się też?
To pa.